Proszę Państwa, przerywamy audycję muzyczną, aby nadać komunikat specjalny. Jak podają agencje informacyjne, niepowodzeniem zakończyła się kolejna próba naukowców i wojska z całego świata, mająca na celu zmianę trajektorii lotu komety zagrażającej Ziemi. Znaczy to, że prawdopodobieństwo kolizji wzrosło do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Spodziewane uderzenie nastąpi następnego dnia około godziny dziewiątej czasu uniwersalnego U T C. W związku z powyższym jutra nie będzie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki. J jak jutro.
Mhm. Czy jest to w ogóle możliwe, że jutra nie będzie?
Zakładamy, że ono będzie, natomiast gdybyśmy mieli się tak krytycznie nad tym zastanowić, no to Ziemia jest malutką drobinką w całym kosmosie i to, że jak jakieś ciało niebieskie, jakiś obiekt będzie akurat przelatywał w miejscu, w którym znajduje się nasza planeta, nie jest zupełnie wykluczone.
Mhm.
Jest to nawet jakąś tam, jakieś tam prawdopodobieństwo istnieje. Wreszcie Słońce kiedyś się wypali.
Mhm.
Wreszcie być może temperatura na Ziemi wzrośnie, tak że nie będziemy mogli na niej żyć.
Pewnie.
Może się zdarzyć, że jutra nie będzie, choć raczej bardziej prawdopodobne jest to, że będzie.
Ale nie jutro. Może się wypalić, ale nie jutro.
Ale nie jutro.
E, wszystko się może zdarzyć, ale nie jutro. I to jest też niesamowite, bo z jednej strony to zdrowo tak myśleć. Bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że codziennie rano wstanę, wstaję i myślę, rany boskie, czy naprawdę ta trajektoria e, tych wszystkich meteorów, które latają gdzieś w przestrzeni kosmicznej, e, nie są, nie zbliżają, nie zbliżają się gdzieś tam do, do Ziemi, albo czy w ogóle ja przeżyję ten cały dzień i czy coś się stanie.
Tak.
To byłoby bardzo niebezpieczne dla mojego zdrowia po prostu.
Tak, bo katastrofa... Tak, katastrofa nie musi być ogólnoświatowa, może być indywidualna, tak?
Mhm. Taki indywidualny brak jutra.
I to też, tak, to też spowoduje, że jutra nie ma.
Mhm.
Niemniej jednak, jak powiedziałeś, nie byłoby zdrowym, gdybyśmy zakładali, że jutro nie będziemy mogli pójść do pracy, szkoły, sklepu i, i gdybyśmy czynili kroki, które miałyby zabezpieczyć zewnętrzność przed brakiem nas.
Aha. Tak.
To, to byłoby dziwne.
Ale, ale zobaczcie z drugiej strony, to jest niesamowity cud, że my przy, wstajemy rano, Budzimy się i jest jutro. W ogóle ktokolwiek, albo czy są ludzie na świecie, którzy z radością wstają mówiąc, jaj, udało się, jest jutro, choć wielce prawdopodobne by było, że mogłoby go nie mieć, zwłaszcza nie być, zwłaszcza, że nie ma nas przez jakieś dwanaście godzin, kiedy śpimy, więc praktycznie zniknęło to, zniknął ten świat, a w którymś momencie się pojawia.
Budzimy się tak, jakbyśmy się rodzili na nowo.
Tak.
Oczywiście
Jeszcze większym, przepraszam, cudem jest to, że przy-, przeżyjemy cały dzień i możemy czekać na następne jutro.
nie wpadniemy pod samochód, nie, nie zdarzy się coś, co spowoduje, że będziemy mieli złamaną nogę, nie trafimy do więzienia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak. A ten świat jest tyle, tyle czynników na nim funkcjonuje, że dzieje się, że praktycznie jest to wielce prawdopodobne, że mogę do tego jutra nie dotrwać.
A jednakowoż przynajmniej większość z nas, bo oczywiście niestety nie dotyczy to wszystkich, przynajmniej większość z nas jakoś sobie radzi.
Mhm. Mhm.
Można powiedzieć, że to cud.
Tak. E, oczywiście, słuchajcie, może spotkaliście się z takim pytaniem właśnie, e, takim eksperymentem myślowym, można byłoby powiedzieć, m, właśnie zada-, za-, z zadaniem takiego pytania. E, no co by było, gdybyście się dowiedzieli, że po prostu jutra nie będzie? E, I ten eksperyment myślo-, myślowy ma swoje, m, dobre strony, bo on pokazuje, jakie są nasze wartości, co jest dla nas najważniejsze w tym momencie.
Tylko też ma, ten eksperyment ma pewną słabość, mianowicie taką, że kiedy go przeprowadzamy, to wszystko, co wydaje nam się, co, co wstawialibyśmy na pierwszym miejscu do zrobienia, pierwszym, drugim i trzecim, jest tylko i wyłącznie deklaracją naszą w tym akademickim, teoretycznym eksperymencie.
Mhm. Tak.
Natomiast to, co naprawdę byśmy zrobili, to, co naprawdę by się wydarzyło, możliwe jest tylko i wyłącznie, kiedy ta sytuacja zdarzyłaby się w rzeczywistości.
Mhm.
Rzeczywiście ktoś, lekarz, ktokolwiek powiedziałby nam, jutra nie ma. I dopiero z tą świadomością, przekonani o prawdziwości tej nie, nieuchronności tego braku jutra, dopiero wtedy moglibyśmy wiedzieć, co dla nas naprawdę jest ważne, bo, bo czym innym jest deklaracja tego, co się zrobi, a czym innym jest dokonanie tego w sytuacji, która zaistnieje.
Mhm. Tak. Znaczy, pe-, pewnie się zastanawiacie, dlaczego temat jutra? Jakie to ma znaczenie w ogóle? Dlaczego taki temat?
My też nie chcielibyśmy aż o tak poważnych rzeczach rozmawiać, może to jest temat na inny, inny film.
Mhm.
Dziś chcielibyśmy porozmawiać o jutrze, ale w troszeczkę mniej ostatecznym kontekście.
Mhm. E, czyli w momen-, często po prostu, y, planujemy sobie jakieś tam życie, robimy pewne rzeczy, no i pojawiają się sytuacje, rzeczy, zadania, które odkładamy właśnie na jutro. Ponieważ no dlaczego odkładamy pewne rzeczy na jutro?
Bo nie mamy czasu, żeby to zrobić dziś.
Mhm.
I nie jest to rzecz pilna. Muszę, mam deadline wysłania sprawozdania dwudziestego, nie muszę go wysyłać piętnastego.
Tak. Mhm.
Mogę go wysłać siedemnastego, osiemnastego, nic się nie stanie.
Tak. A mam teraz dużo ważniejsze sprawy na głowie?
Bardziej, tak, bardziej pilne.
To jest jeden z, z czynników. Na pewno to, że czasem po prostu nam się nie chce zrobić. Mamy, wolimy sobie pograć w jakąś grę, przeczytać jakąś książkę, obejrzeć serial, ale nie robić tego zadania. Jutro, jutro, jutro będzie lepszy dzień.
W myśl przysłowia, co masz zrobić dzisiaj, zrób pojutrze, będziesz miał dwa dni wolnego.
Mhm. No, w tym momencie możemy sobie to odłożyć pod warunkiem, że jutro będzie.
No tak.
Ale myślę sobie jeszcze o jednym czynniku, sytuacji, kiedy my boimy się dotknąć jakiejś sprawy, rozwiązać jakąś sprawę, bo ona jest za trudna, bo ona będzie wymagała od nas no, dużo wysiłku, jest stresująca, więc odkładamy ją na jutro.
Jest stresująca. Być może przerasta nasze możliwości i, i tak.
Tak.
I, i to powoduje, że chcemy jak najdłużej być wolni od tego, co, co nie, nie jest dla nas komfortowe.
Myślę sobie, że jest bardzo dużo ludzi na świecie, którzy odkładają wiele spraw na jutro. Nie mówiąc o pewnych marzeniach, planach, działaniach, które, które przyniosłyby nam szczęście, radość, ale wymagają trochę pracy, więc myślimy sobie, dobrze, odłożymy to na jutro, pojutrze, przecież jest tyle czasu, żeby to zrealizować, więc będzie na to odpowiedni moment. Problem jest taki, że nie zawsze ten moment już będzie, bo może jutra już nie być.
I teraz jeśli mówimy o zadaniach, które mamy wykonać jeszcze, to mm, jeśli rozmawiamy sobie o planowaniu, bo po części troszeczkę o planowaniu mówimy, to chciałbym też zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Mhm.
Kiedy jest wiele osób, które lubi pracować pod taką presją czasu, wiem, że muszę to zrobić na poniedziałek, więc niedziela będzie dobrym dniem, kiedy zacznę to robić, ponieważ nie da się tego odłożyć, jest to odpowiedni, właściwy moment.
Mhm. Tak. Tak.
Niestety yy, robienie czegoś na ostatnią chwilę powoduje, że każda trudność, która dwa dni wcześniej byłaby banalna, brak prądu, awaria komputera, brak tuszu w drukarce, wizyta dawno niewidzianej cioci powoduje, że my nie możemy zrobić tego A poniedziałek czy następny dzień jest dniem, w którym musi to być zrobione.
Mhm.
Więc zwykła rzecz, która gdybyśmy sobie zostawili dzień, dwa, tak, brakuje nam jutra.
Czy brakuje nam jutra? <laughs>
Gdybyśmy zostawili sobie jeden dzień lub dwa na, na wszelki wypadek, to zrobilibyśmy tę rzecz bez najmniejszego problemu z uśmiechem.
Mhm. Mhm.
Natomiast kiedy zostawiamy sobie coś, jak to się mówi, na za pięć dwunasta, to banalna, banalna trudność może spowodować, że my tego nie zrobimy.
Mhm. To sięgnijmy jeszcze do tego aspektu najważniejszego, etycznego w naszych filmikach. Jak to ma się do, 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 do etyki, to jutro? Czy to ma jakiekolwiek znaczenie odkładanie pewnych rzeczy na jutro? Otóż wydaje mi się, że bardzo, bo często jest tak, że my krzywdząc kogoś, robiąc coś złego, coś nieprzyjemnego, odkładamy to na jutro, żeby to naprawić, żeby to rozwiązać, żeby kogoś przeprosić.
Że... Mhm. Ale zobacz, bo być może przyczyny są takie, o których już mówiliśmy. Nie jest to łatwe, nie jest to komfortowe przyznać się do błędu, przeprosić kogoś, być może przeprosiny nie zostaną przyjęte.
Tak, tak, tak. Mhm.
I teraz to nas stawia w bardzo trudnej sytuacji, więc być może odkładamy to, bo boimy się konsekwencji, boimy się tego, co może się wydarzyć.
Odkładamy. Przy, I ciągle zakładamy, że to jutro będzie. A co w sytuacji, kiedy tego jutra nie będzie? Takiego, choćby nawet tego indywidualnego. Czyli jedna z, z tych osób, którą chcieliśmy przeprosić, yy, wyjechała i nigdy już się z nią nie spotkamy. Nie będzie szansy naprawienia tego błędu. Yy, może w rzeczywistości jakieś jeszcze inne czynniki spowodują, że my nie, na, nie będziemy w stanie naprawić tego jutro.
Tak, albo ktoś, kto pożyczył nam książkę, kupił sobie już drugą.
Tak.
Chociaż my od pół roku myśleliśmy, dobrze, jutro tę książkę oddam, jutro ją oddam. Także to, to mogą być sprawy banalne i błahe, a mogą być sprawy poważne, życiowe.
Wydaje się, że w takim razie, że w tym aspekcie moralnym naprawianie, szybkie naprawianie błędów, zadośćuczynienie, rozwiązanie problemu powoduje, że mamy gwarancję, że nie zabraknie nam jutra na to, że ta osoba da się przeprosić, że uda nam się naprawić tę, tę krzywdę.
Ponadto bardzo często takie sytuacje, o których teraz mówisz, one nas męczą. One powodują, że my o nich myślimy, gryzą nas w środku.
Tak.
I teraz odwlekanie tego no nie jest dla nas zdrowe, nie jest dla nas dobre.
Mhm.
Przecięcie problemu, który istnieje, pozwala go załatwić. Nawet jeżeli on zostanie w jakiś tam sposób, ta sytuacja potoczy się nie po naszej myśli, to jednak przynajmniej będziemy wiedzieli, że rozwiązanie jest niemożliwe, tak jakbyśmy sobie je wyobrażali, ale ten problem stanie się inny.
Tak.
Natomiast jeżeli będziemy tak, natomiast jeżeli będziemy to przeciągać, no to, to będziemy dręczyć się czymś tak długo, jak będziemy to przeciągać i wcale to nie jest lepsze rozwiązanie niż nawet niż prawda, czy też rozwiązanie, czy też yy, konsekwencja, która mogłaby nawet dla nas być nieprzyjemna.
I jutro będzie już inne. Mhm. Super. Czy w takim razie taka puenta, albo dwie puenty z tego, z tego odcinka. Pierwsza, naprawiajmy, rozwiązujmy problemy szybko, bo może się okazać, że po prostu jutra nie będzie, zabraknie nam czasu na rozwiązanie tego problemu, albo będzie to już niemożliwe, a z drugiej strony rozwiążmy to szybko, żeby to jutro było już dniem bez tego problemu.
Bez tego problemu. No i na sam koniec, wracając do, do początku naszego, naszej rozmowy, może warto byłoby przynajmniej czysto teoretycznie zastanowić się, co bym zrobił, co bym zrobiła, gdyby tego jutra nie było, gdyby ogłoszono, że świat kończy się za dwa dni, za trzy dni.
Mhm.
Co byłoby dla mnie ważne, co chciałbym, chciałabym zrobić, co, co, co potrzeba byłoby zrobić.
I jeszcze jedna rzecz, obiecajcie mi proszę, kiedy jutro, jutro wstaniecie, to z taką radością, ale cud, obudziłem się, jest jutro.
Jest jutro. W takim razie chciałoby się powiedzieć do jutra, ale powiemy do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.
Do jutra.